Ja nic nie ma. Dobra, zostaw, zostaw. Zostaw, bo sąsiedzi słyszą. Zostaw garaż. Kurwa, w centrum Zielonej Góry, no.
No.
Sąsiedzie.
Pamiętam. Ja myślę, że tutaj można spokojnie.
Żeby tak zdewastowali?
Trochę góra zabezpieczone.
No, to nie wejdziemy.
Ale to musiała być juma.
No.
O kurwa, ale fajne, muszę tam wejść.
<laughs>
O, chodź.
A, tu garaż był.
Ale fajnie.
Fajnie.
Wow. Fajnie. A jakie płytki, kurde, na podłogach.
Kurde, ciemno.
Fajnie.
No, płytki takie marmurowe, nie?
No, ładnie.
Piwnica jest. To będzie ciekawe. Ale wilgoć.
Aha.
Kurwa, po cholerę tak to niszczą, nie?
No, tak się składa, nie? Mhm.
To walizka jest.
<laughs> Aha, to się nie zdążył. Kominek jest nawet.
Lustro ktoś zabrał. Tak wiesz, budynek zrobiony z takim tym, nie?
Mhm. Taki typ. Te drewniane ktoś kuwał.
Typem takim starym.
No.
Aż szachami wali.
No ładnie. Ale to jest mechanizm wilgocią taką, wiesz, bo to...
No takie podwórko małe było, bo widać, że tu sąsiedzi już są. <laughs> Ale masakra tutaj. Wszystko tak fajnie zdobione w drewnie. No tak, bo jak już kocyki leżą, to
Nie wiem, teraz znajdujemy się w jakimś budynku przy
zaraz do góry pójdziemy.
piwnicy koło wieży ciśnień, jakiś chyba prywatny, albo jakaś prywatna pozycja opuszczona. No i to w dobrym stanie, ale to zdewastowana nie
Fu. To sporo czasu opuszczone musi stać. Ciekawe kafelki, ciekawy wzór.
Tak jak to to.
Dewastacja.
Ciekawa łazienka, fajne kafelki tam, taki wzór ciekawy mają.
No. Dla naszego kolegi Marka nagrywam ten film, żeby...
Takie schody się uginają. Ktoś tu pozamiatał se. Kolejna łazienka. Trzecia. Już płytki ktoś pozdejmował. Takie masywne, grube. Nie wiem, kto tu coś szuka, chyba że samą wannę chciał wyciągnąć i sobie zabrać. Może tak być.
To jest jakieś pierwsze piętro i też są jakieś pokoje, ale tutaj też wyglądają dosyć ciekawie. Jakieś nawalone ściany drewniane, grube
Taras mamy.
śmierdzi strasznie.
Ale jaja.
Dodaję również to samo.
Dobra. Bo ja tutaj na widoku. Uważaj, bo tam na widoku na tarasie będziemy.
Aha, dobra. Także widok fajny.
<laughs> Grzejniki pozdejmowane.
Jest to naprawdę fajna.
O, kościółek widać.
Klatę wiadomo,
No ale płytki to ten, kto kładł, to miał przerąbane.
się byli, ale
Ale ktoś to odkłada. Płytki drewniane.
drewniane.
Tfu. Wyjście na dach. Oczywiście okno już zabrane.
Tu następne pomieszczenie, jest jakieś wyjście na tarasik fajny.
Szkoda budynku, bo naprawdę duży potencjał ma. Tym bardziej, że jest na takim odludziu w Zielonej Górze, gdzie taki spokój, cisza jest.
A, tutaj okienko było. Więc aż dziwne, że nie zostało to sprzedane.
Tutaj jakaś skrzynka elektryczna, ale to jest wszystko obrabione. A tutaj z boku jest jakaś tam.
O, u mojej babci są takie schody. Właśnie takie mają te szczebelki, nie? Tak samo, tylko jeszcze po niemieckie ma, ale to współczesne jest widać.
Aha, aha. Współczesne, no ale fajne też.
No ale na wzór tamtych lat, nie? Zrobiony.
Fajna jakaś piwnica. To też jakieś pomieszczenie ma.
Licznik. Dobra, jednego pana mamy.
Śpi sobie, nie przepraszamy. Ach, nieźle. No to chyba też ktoś tam jest, tu wiesz. Nie ma co budzić. Nie?
Mhm.
No. Więc masz. Fuj. Srają tu jebani.